Otwieram dwudzieste siódme w bieżącej kadencji obrady sesji Rady Miejskiej w Stąporkowie. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na stan czternastu radnych udział bierze dwunastu radnych, co zgodnie z ustawą czyni Radę zdolną do podejmowania prawomocnych uchwał. Serdecznie i bardzo serdecznie witam wszystkich radnych przybyłych na dzisiejsze obrady sesji. Witam również bardzo serdecznie panią burmistrz. W związku z obowiązującymi przepisami rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej dwa tysiące szesnaście łamane na sześćset siedemdziesiąt dziewięć z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy dziewięćdziesiąt pięć łamane na czterdzieści sześć łamane na U E RODO, a także artykuł dwudziesty ustęp jeden b ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć ze zmianami. Informuję, iż obrady sesji są nagrywane oraz transmitowane na żywo. Przechodzimy do przyjęcia porządku obrad sesji do punktu drugiego. Informuję, iż w dniu dwudziestego szóstego marca bieżącego roku pani burmistrz Stąporkowa wystąpiła do Rady Miejskiej z wnioskiem o wycofanie z porządku obrad następujących uchwał. Projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Stąporków na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Projektu uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Stąporków na dwa tysiące dwudziesty rok. Projektu uchwały w sprawie sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy na rzecz użytkowników wieczystych. Projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na najem lokalu mieszkalnego w budynku Ośrodka Zdrowia w Niekłaniu. Projektu uchwały w sprawie sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy na rzecz użytkowników wieczystych. Wniosek został umotywowany obecną sytuacją związaną z ogłoszeniem na obszarze Rzeczpospolitej Polskiej stanu epidemii. W związku z powyższym poddaję wniosek burmistrza pod głosowanie w całości. Kto z radnych jest za przyjęciem wniosku burmistrza Stąporkowa w sprawie wycofania z porządku obrad dwudziestej siódmej sesji wymienionych projektów uchwał? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło udział dwanaście, o, dwunastu radnych. Jednogłośnie został wniosek przyjęty przez radnych. W imieniu Rady chciałbym podziękować za wycofanie tych wszystkich projektów.
W związku z powyższym odczytam proponowany porządek. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś inne propozycje do porządku? Nie widzę. W związku z powyższym odczytam proponowany porządek obrad, który po naniesionych zmianach przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad sesji. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z dwudziestej szóstej sesji. Punkt czwarty. Informacja przewodniczącego o działaniach między sesjami. Punkt piąty. Informacja burmistrza o działalności międzysesyjnej. Punkt szósty. Odczytanie informacji na temat spraw związanych z komunalizacją. Punkt siódmy. Rozpatrzenie projektów uchwał w sprawie zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dwa projekty. Punkt ósmy. Sprawy różne. Punkt dziewiąty. Zamknięcie obrad sesji. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Porządek dzisiejszych obrad został przyjęty przez radnych jednogłośnie. Przed przejściem do punktu trzeciego chciałbym poinformować, że na wspólnym posiedzeniu komisji w dniu dzisiejszym Rada postanowiła, iż jeżeli chodzi o punkt czwarty, informacja przewodniczącego o działaniach między sesjami, punkt piąty, informacja burmistrza o działalności międzysesyjnej i punkt ósmy, sprawy różne, te wszystkie informacje będą radnym przesłane drogą elektroniczną i zostaną opublikowane jak zawsze na stronach Urzędu Miasta i Gminy Stąporków. Dlatego ze względu znów na bezpieczeństwo nasze i nieprzedłużanie pobytu chciałbym poinformować, że nie będą one odczytywane. Przechodzimy teraz do punktu trzeciego, przyjęcie protokołu z dwudziestej szóstej sesji. Chciałbym poinformować, iż projekt, projekt protokołu z poprzedniej sesji został przesłany radnym drogą elektroniczną oraz wyłożony w biurze Rady Miejskiej. Kto z radnych jest za przyjęciem protokołu z dwudziestej szóstej sesji Rady Miejskiej w Stąporkowie? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dwunastu radnych, zagłosowało dwunastu radnych. Stwierdzam, że protokół został przyjęty jednogłośnie. Tak jak już wcześniej poinformowałem, przechodzę do punktu czwartego, informacja przewodniczącego o działaniach międzysesyjnych. Te informacje zostaną przesłane Państwu drogą elektroniczną, opublikowane, więc nie zachodzi potrzeba odczytywania. Przechodzimy do punktu piątego, informacja burmistrza o działalności między sesjami. Również te dokumenty zostaną opublikowane i przesłane drogą elektroniczną do radnych, też nie będziemy ich odczytywać. Przechodzimy do punktu siódmego. W punkcie siódmym mamy rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zgody na wyodręb-, na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I tutaj mamy jak zawsze co roku dwa projekty uchwały. Chciałbym poinformować Państwa, iż projekt uchwały pozytywnie zaopiniowany co do zgodności z prawem został omówiony na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Miejskiej i ponieważ radni mają go przed sobą, nie będę go odczytywał.
Ze względu na to, że radni mają dwa pro-, i my mamy dwa projekty, ja poddam obydwa pod głosowanie. Pierwszy poddam projekt uchwały. Pierwszy poddam projekt uchwały w sprawie zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i zaznaczam, gdzie w paragrafie pierwszym, paragraf pierwszy brzmi, paragraf pierwszy brzmi, wyraża się zgodę na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w budżecie gminy Stąporków na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Bardzo proszę podejść.
Apeluję do Państwa radnych o poparcie tego projektu uchwały i wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w budżecie. Uważam, że to sołtysi i rady sołeckie powinni decydować, co robić z tymi pieniędzmi. Dziękuję.
Dziękuję. Zanim przejdziemy do głosowania, zanim przejdziemy do głosowania, tutaj bardzo cennie zwrócił uwagę kolega radny Zbigniew Wiśniewski. Musimy wrócić do punktu szóstego, przed siódmym do punktu szóstego, gdzie mamy odczytanie informacji na temat prac związanych z komunalizacją i bardzo proszę panią przewodniczącą o odczytanie.
Komisja Inwentaryzacyjna informuje, że z dniem trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku wykłada do publicznego wglądu na okres jednego miesiąca spisy inwentaryzacyjne obejmujące: pierwsze. Nieruchomości drogowe położone w miejscowości Wólka Plebańska, gmina Stąporków, oznaczone w ewidencji gruntów i budynków jako działki numer tysiąc sześćset dziewięć o powierzchni zero zero sześćset hektara oraz dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem o powierzchni zero osiem pięć zero zero hektara uznana za mienie gro-, <laughs> gromadzie, za, a tu piszę gromadzie, gromadzkie decyzją starosty koneckiego znak G N kropka sześć tysięcy osiemset dwadzieścia siedem kropka pięć dwa tysiące dziewiętnasty z dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Drugie. Nieruchomość drogową położoną w Stąporkowie, obręb dwa, oznaczoną w ewidencji gruntów i budynków jako działka numer pięć tysięcy sto czterdzieści osiem o powierzchni zero zero dziewięćset siedemdziesiąt cztery hektara, objętą księgą wieczystą numer K I jeden K łamane na zero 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 dwadzieścia siedem zero dwa łamane na jeden.
Dziękuję. Przechodzimy teraz właśnie do punktu siódmego, o którym żeśmy zaczęli, o którym już Tutaj przed y, tym projektem uchwały zabrał y, kolega głos radny Edward Mazur, zwracając się z prośbą o wyodrębnienie. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie tego projektu uchwały? Przypominam, że to jest projekt uchwały w sprawie zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w budżecie gminy Stąporków na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Nie widzę, przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dwunastu radnych. Zagłosowało pięciu radnych, przeciw głosowało siedmiu radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska odrzuciła ten projekt uchwały. Przystępujemy do głosowania drugiego. I tutaj mamy projekt uchwały w sprawie zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Paragraf pierwszy. Nie wyraża się zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w budżecie gminy Stąporków na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa przed tym projektem chciałby zabrać głos? Aczkolwiek już był wcześniej głos jeden, to nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tego, tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dwunastu radnych, zagłosowało ośmiu radnych, przeciw głosowało czterech radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska ośmioma głosami za przyjęła uchwałę. Przechodzimy teraz do punktu ósmego, sprawy różne. Tak jak wcześniej poinformowałem, wszystkie sprawy różne, jeżeli mogę o to prosić, mogą być kierowane drogą mailową lub my będziemy przekierować. Jeżeli ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos wyjątkowo, to bardzo proszę. Nie widzę, przechodzimy teraz do punktu dziewiątego. Mamy tutaj zamknięcie obrad sesji. Ja ze swojej strony jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim radnym, którzy w dniu dzisiejszym przybyli na dzisiejsze obrady w tak trudnym czasie. Dziękuję również Pani Burmistrz. Dziękuję wszystkim za wyrozumiałość, jeżeli chodzi o porządek dzisiejszych obrad.
Jestem pod wielkim wrażeniem. Chciałbym, chciałbym również Państwu wszystkim tutaj życzyć, jak również wszystkim naszym mieszkańcom naszej gminy, w imieniu, w imieniu radnych, w imieniu Pani Burmistrz, w tych ciężkich czasach dużo, dużo zdrowia i spokoju. Myślę, że razem, razem pokonamy to, co jest i wszystko w jakimś tam, po jakimś czasie wróci do normy i tego wszystkim Państwu, jak i sobie i wszystkim nam tu radnym tego, tego życzę. Dziękuję jeszcze raz za przybycie.